No idźcie głosować, panie i panowie, czas najwyższy.
Oddajcie babci dowód.
Przed kamerą Blogpressu gościmy przedstawicieli Stowarzyszenia Polska jest Najważniejsza, profesor Jan Żaryn i Wojciech Boberski. Dzień dobry.
Dzień dobry, nie mylić z partią.
Tak. Dlaczego warto iść na referendum?
No, przede wszystkim to jest jedna z podstawowych form demokracji. Jesteśmy demokratami, tak przynajmniej o sobie mówimy, my Polacy i my Europejczycy. A zatem jeżeli to nie jest czcza deklaracja, a faktyczne zeznanie, to trzeba iść na referendum, bo w ten sposób realizuje się własne demokratyczne przekonania.
Państwa stowarzyszenie zajmuje się między innymi szeroko rozumianą edukacją. Jak panowie oceniacie politykę edukacyjną obecnych władz Warszawy?
Nie jestem pewien, czy mamy tutaj pełen ogląd rzeczywistości, natomiast faktem jest, że nasze stowarzyszenie od kilku lat organizuje w Warszawie kilka co najmniej bardzo, wydaje nam się, ciekawych eventów, takich jak gra miejska o powstaniu styczniowym, jak cykle wykładów, które mamy, choćby tu, gdzie jesteśmy w tej chwili, w dolnej części Kościoła Wszystkich Świętych, jak współorganizujemy bardzo ważne i znane już chyba w Warszawie wydarzenie pierwszego marca, obchody Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych. To wszystko dzieje się w mieście z obywatelskiej potrzeby, takiej oddolnej, stowarzyszeniowej i na szczęście można powiedzieć, że nie odczuwamy złej obecności władz miasta, ale też nie odczuwamy specjalnie nie tylko wsparcia, bo to nie jest specjalnie istotne może, ale tak zwanej konkurencji, to znaczy by miasto samo zdecydowało się na takie zachęcanie do manifestowania postaw patriotycznych w Warszawie, do manifestowania przywiązania do stolicy, do tej pięknej historii, która przecież nie jest dana każdej stolicy, każdemu państwu. Jesteśmy wyjątkowi w tej właśnie dziedzinie upamiętniania wielkich wydarzeń związanych z warszawskimi doświadczeniami, ludźmi tu mieszkającymi. Niewątpliwie ostatnim prezydentem Warszawy, który miał świadomość, że historia jest świetnym sposobem, mówiąc może nieładnie, na reklamę tego miasta, to był Lech Kaczyński i inwestycja w postaci Muzeum Powstania Warszawskiego. Te władze miasta obecne nie dały znaku takiego czytelnego, by były zainteresowane krzewieniem właściwej pamięci o Warszawie.
No to wyraża się również w polityce upamiętnień, to znaczy tu już na, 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 na sztandarowym przykładem jest problem pomnika Czterech Śpiących, które w zasadzie jak gdyby ogniskuje różne emocje, ale również i jak gdyby peryferyjne znaczenie tych upamiętnień, które, lokalizacji, które, które miasto oferuje pomnikom żołnierzy wyklętych, bo tutaj jak gdyby pewien, pewien, tak powiem, sukces polegający na, na wzniesieniu tego pomnika na Bemowie no, trochę jest osłabiony przez lokalizację, to znaczy to nie jest pomnik, który w zasadzie no, on stoi na peryferiach Warszawy, jakby nie było i jest to w takim momencie, natomiast centrum jest pilnie strzeżone i w zasadzie tutaj utrzymywanie jak gdyby pewnych monumentów przeszłości czy nazw, które należałoby zmienić, to no, nie budzi naszej, jak gdyby, naszego entuzjazmu.
No, pewnie trzy czwarte warszawiaków w ogóle nie wie, że taki pomnik jest.
To znaczy tutaj jest presja różnych środowisk społecznych, stowarzyszeń, ale ona jak gdyby nie znajduje tutaj jakiegoś pozytywnego odzewu. Więc no, trudno oceniać to tak powiem, pozytywnie. No.
Tak, jeśli można dodać do tego, o czym Wojtek mówi, to władze Warszawy mają, tak jak każdego innego miasta, świetne instrumenty na promowanie pewnych postaw. Zarówno jeśli chodzi o młodzież uczącą się w szkołach, jak i ludzi dorosłych. Na przykład bez wątpienia jest w Warszawie jeszcze wiele ulic, które mogłyby być zmienione i można byłoby nadać im nowych patronów. Nie jest wielką sztuką, jeśli się ma pewną wrażliwość i jest się prezydentem, by wpaść na pomysł o rozpisaniu takiego wielkiego konkursu dla młodzieży Warszawy o nowych patronów ulic, których nie chcemy. Nie chcą wpaść władze na ten pomysł, ponieważ nie mają takiej wrażliwości, nie mają takiej potrzeby. To jest oczywiście przykre, tym bardziej <laughs> kiedy się zorientujemy i przypomnimy sobie, że ktoś tę władzę Warszawy wybrał. A zatem idźmy na referendum zdecydowanie. Wojtku, głosuj. Jednoznacznie.
Będę głosował, a chciałem powiedzieć, że dodatkowym argumentem jest również i punkt statutu naszego stowarzyszenia dotyczący Sprawy upamiętnienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego i ofiar katastrofy smoleńskiej, bo on był w jakiś sposób testem no, pewnego nastroju władz miasta wobec tej narodowej tragedii i jak mi się wydaje, miasto tego, władze miasta tego egzaminu nie zdały. Zresztą pozostawiając dość smutne wspomnienie tego konfliktu, który nadal się jak gdyby nie zakończył i w jakiś sposób te, te, te społeczne jak gdyby oczekiwania zostały zamienione na referendalny czy raczej ankietowy sposób rozstrzygania spraw, które jak żadne inne pod kategorię, tematem ankiety być nie powinny. No, w jakiś sposób oczywiste.
Kwestia tego pomnika to myślę, że też dobry test na sprawność, w cudzysłowie, urzędu miasta, który podlega konkretnej opcji politycznej i który wykorzystał narzędzia do właśnie, delikatnie mówiąc, stonowania nastrojów, jeśli nie wywołania totalnej niechęci do upamiętnienia ofiar tej tragedii narodowej, która zdarzyła się nam dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. To jest wręcz dowód na to, jak władze samorządowe stolicy, gdy podlegają partii rządzącej, posiadającej własne cele partyjne wynikające ze strachu przed ujawnieniem prawdy o tragedii smoleńskiej, realizują właśnie te wytyczne partyjne, a nie potrzeby mieszkańców, którzy stają się tylko i wyłącznie w tym momencie takim przedmiotem do ewentualnego sprowadzenia ludzi do wymiaru potulnych niewolników, którzy mają nie mieć własnego zdania, tylko mają być przedmiotem manipulacji władz.
Jeżeli mielibyście panowie okazję zaapelować nie tylko do przeciwników pani prezydent, ale do osób wahających się albo nawet wręcz do jej zwolenników o udział w referendum.
Korzystajcie z praw obywatelskich, takie one są, że można wyrazić swój sprzeciw i swoje zadowolenie. W ten czy inny sposób odpowiedź niech padnie, jasna i jednoznaczna, tak, nie, a za tym tak i nie niech kryje się rzeczowa, wcześniej wykonana analiza. Za sprawą rozumu i serca warto się tej analizie poddać.
A ja bym powiedział, głosujcie chociażby przez, przez przekorę. To znaczy, no nie, nie pozwólmy się traktować w ten sposób, że najwyższe władze tego państwa będą nas namawiały w zasadzie do zrzeczenia się praw, które nam jak gdyby gwarantują, gwarantuje nam to po prostu i system prawny, i konstytucja naszego kraju. W związku z czym chociażby z powodu argumentów, jakie stosują włodarze państwa, po prostu należy zagłosować.